Od 1 stycznia mamy denominację. Cóż to za dziwo, zapytaliśmy Zduńskowolan, również speców od pieniędzy z Powszechnego Banku Gospodarczego.
To jest <laughs> przejście ze starego pieniądza na nowy, tak?
No jak to wytłumaczyć?
A czy z denominacją jest łatwiej czy trudniej?
Z nominacją?
Denominacją.
A to ja nie wiem, bo to się dopiero zaczęło, tak? Zobaczymy, co będzie dalej.
A co to jest ta denominacja?
No to jest wymiana pieniędzy chyba, tak?
Sprzedawcy sklepowi nie chcieli udzielać przed kamerą informacji dotyczących denominacji. Z nastrojów panujących w sklepach sądzimy, że się jej boją, bo przynajmniej w pierwszym okresie wprowadzania w życie wymiany złotego będzie dużo zamieszania. Sami jednak większego przypływu nowego grosza oczekują pod koniec stycznia. Znajdujemy się w Powszechnym Banku Gospodarczym i może zaczniemy od podstawowego pytania, co to jest denominacja?
Wymiana pieniędzy, to znaczy może nie wymiana, nie konkretnie wymiana, zamiana pieniędzy starych na nowe.
Jak przebiega denominacja w waszym banku? Jak się to odbywa? Czy ludzie mogą liczyć na waszą pomoc, na wytłumaczenie? Czy mają dużo problemów z przeliczaniem? Czy mają dużo problemów z wypełnianiem nowych dokumentów?
No więc tak, denominacja przebiega bardzo, bardzo spokojnie, z dużym zrozumieniem ze strony klientów. Nasi pracownicy służą wszelką pomocą, jeśli chodzi o udzielanie rad, jak wypełniać dokumenty. Natomiast jeśli chodzi o kasy, pieniądze są wpłacane przede wszystkim stare. Puściliśmy już w obieg sporą część pieniędzy nowych. Do tej pory nie wróciły one, na razie są w obiegu i puszczamy w dalszym ciągu.
Czy ludzie zgłaszają się po nowe pieniądze z chęci zobaczenia, jak one wyglądają, czy po prostu dlatego, żeby ich używać?
No na pewno na początku jest to zainteresowanie i chęć zobaczenia nowych pieniędzy, ale jeśli chodzi o wypłatę i o korzystanie, to jednak mają <laughs> więcej interesują się starymi, to znaczy
Większe zaufanie do starych, tak?
zaufanie do starych. Poza tym, no wiadomo, nominały są wyższe i sama kwota, która jest wyższa, no raczej zachęca do pobierania w tej walucie. Ale tak na sam początek na pewno każdy jest zainteresowany nową walutą, właśnie Z tego tytułu, że no ciekawość, po prostu ciekawość.
Wyraźnie na życzenie klientów wypłacamy pieniądze. Jeśli klient ma życzenie, wypłacamy stare, jeśli wypłacamy nowe. Przeważnie akurat wczoraj był taki pierwszy dzień, z którym żeśmy się tak spotkali z wypłatami, więc nie mieszamy w każdym bądź razie, że wypłacamy i stare, i nowe. Stosujemy się do życzenia klienta.
Słuchajcie, co to jest denominacja?
Nie wiemy. Nie.
A nie słyszeliście nigdy o tym, że mówi się teraz o denominacji?
Nie. Aha, to jest taka złotówka. Jakby to powiedzieć. Denominacja to jest taka złotówka blaszana i będzie teraz wymiana.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.